nerdcorner.net.
Witam. W dzisiejszym poradniku chciałbym przybliżyć Wam stronę pixlr.com. Strona ta jest swoistym edytorem grafiki. Interfejs bardzo przypomina znane programy, np. GIMP. Do jej uruchomienia wystarczy nam połączenie z internetem oraz przeglądarka internetowa. Aby uruchomić stronę, otwieramy naszą przeglądarkę internetową. Następnie w pole adresu wpisujemy adres pixlr.com. Kiedy strona poprawnie nam się załaduje, po lewej stronie możemy zobaczyć dwa przyciski. Pierwszy przenosi nas do edytora graficznego, drugi natomiast przenosi nas do edytora zdjęć. Ja jednak najpierw przejdę do edytora graficznego. Po uruchomieniu edytora mamy do wyboru cztery przyciski. Dzięki pierwszemu z nich możemy utworzyć nowy obrazek. Drugi przycisk pozwala nam na otworzenie obrazka i pobranie go z dysku naszego komputera. Trzeci pozwala nam na otworzenie naszego obrazka z wybranej strony internetowej. Wystarczy wkleić jego link. Ostatni z przycisków pozwala nam otworzyć obrazek z biblioteki Pixlra, Facebooka lub na przykład Picasy. Ja najpierw otworzę nowy obrazek. Po kliknięciu przycisku Utwórz nowy obrazek ukazuje nam się okienko, w którym możemy wybrać nazwę pliku, ustawić jego rozdzielczość, bądź też przezroczystość. Po zatwierdzeniu własnych ustawień klikamy przycisk OK. Interfejs Pixlra jest łudząco podobny do programu GIMP. Składa się z górnej belki menu. Na niej znajdziemy 9 zakładek. Zakładkę Plik, Redaguj, Ustawienia obrazka, Ustawienia warstwy, Przystosowania, Filtr, Widok, Wybór języka oraz menu pomocy. Po prawej stronie belki menu mamy opcję Zaloguj i Zapisz się. Posiadanie konta na stronie Pixlra daje nam możliwość zapisu tworzonych projektów i obrazków na serwerze Pixlra, dzięki czemu możemy je później otworzyć ponownie bez potrzeby zapisu ich na dysk naszego komputera. Poniżej, po lewej stronie widzimy pasek narzędzi. Znajdują się tam wszystkie niezbędne opcje znane z innych programów graficznych.
Na środku widzimy obszar roboczy, którego rozmiar ustawiliśmy podczas tworzenia nowego obrazka. Po prawej stronie widzimy trzy okna. Pierwszy od góry to okno nawigatora. Poniżej okno, w którym możemy dodawać i zarządzać warstwami. Ostatnim oknem jest okno Historia. Teraz przejdę do edytora zdjęć. Umożliwia on dodawanie efektów, nakładanie ramek i zarządzanie kolorami w wybranym przez nas zdjęciu. Na głównym ekranie mamy do wyboru, skąd program ma pobrać nasze zdjęcie. Mamy do wyboru trzy możliwości. Pierwsza to wybór zdjęcia z dysku naszego komputera. Druga to zrobienie go za pomocą naszej kamery internetowej. Ja na potrzeby tego poradnika wybiorę jedno z przykładowych zdjęć z galerii Pixlra. Po wybraniu zdjęcia ukazuje się nam kuweta fotograficzna z wybranym zdjęciem. Poniżej widzimy zestaw ustawień kolorów. Domyślnie do wyboru mamy 25 efektów, jednak gdy nie dają one żądanego rezultatu, możemy kliknąć po więcej. Po wybraniu opcji więcej mamy do wyboru trzy kategorie: efekty, nakładki oraz ramki. Przechodząc do interesującej nas kategorii, mamy wybór trzech podkategorii. Każda z nich zawiera od 8 do 25 filtrów. Możemy dodać wybrany efekt poprzez kliknięcie go lewym przyciskiem myszy. Wybrany efekt uzyska ikonkę taśmy filmowej. Po uzyskaniu oczekiwanego rezultatu możemy przejść do wyboru nakładek. Tutaj po wybraniu opcji więcej mamy dostęp do prawie 150 różnych efektów. Kiedy uznamy, że efekt jest zadowalający, możemy przejść do zakładki Ramki. Biblioteka Pixlra zawiera nieco ponad 100 ramek możliwych do zastosowania w naszym zdjęciu. Gdy zdjęcie ostatecznie wygląda tak, jak sobie tego życzyliśmy, możemy zapisać je poprzez przycisk Save. Na końcu pozostaje nam do wyboru miejsca zapisu zdjęcia. Pierwsza opcja umożliwia nam zapis na dysku naszego komputera, druga to zapis na serwerze Pixlra. Wielkie dzięki za obejrzenie mojego poradnika. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i na www.nerdcorner.net.
nerdcorner.net.